Cześć przeszkodowcy! Dzisiaj kipping swing w przód. Jest to ruch, który pozwala nam przeskoczyć pomiędzy dwoma elementami, które są na tyle daleko, że nie możemy zrobić kippingu w bok, bo nie mamy takiego zasięgu ramion. Zaczynamy od zwisu aktywnego na drążku. Następnie, żeby się rozbujać z pozycji stabilnej, ciągniemy kolana jak najwyżej pod brodę i kopiemy stopami w przód. Później pozwalamy, żeby te stopy opadły swobodnie i dzięki temu pędowi, który pociągnie je do tyłu, później na powrocie ciągniemy mocno brzuchem i to nas rozbuja. Przód, tył. Zacznijcie od samego bujania. Następnym elementem po takim rozbujaniu będzie skok w przód. Na razie po prostu wybicie się. Pamiętajcie, że pod spodem muszą być materace albo piasek, tak jak w tym wypadku, coś miękkiego, żebyście nie bali się spaść. Jak już rozbujacie się, potraficie się wybić, pamiętajcie, że im wyżej będą nogi, tym dalej będziecie mogli polecieć. Jeżeli nogi będą skierowane w stronę ziemi, to od razu będziecie lecieli w stronę ziemi. To jest taki wektor, który nam wskazuje kierunek, w którym będziemy lecieli. Dlatego puszczamy się w momencie, gdy nogi są wysoko, wtedy lecimy do przodu. I próbujemy dotknąć drążka albo polecieć tuż pod nim. Poćwiczcie łapanie drążka na jakimś niższym elemencie albo postawcie boksa i skaczcie z boksa na drążek. Istotne jest to, żeby nauczyć się hamować. Nie możemy wylądować na prostych rękach, bo wtedy cała siła pójdzie w stawy i będzie nas to bolało i prawdopodobnie się ześlizgniemy, bo ręce się otworzą. Tylko musimy lądować na zgiętych rękach, zgiętych stawach łokciowych. Dzięki temu mamy ten taki zapas, żeby zamortyzować tą siłę, która nas ciągnie w dół i wyhamować ten ruch, bezpiecznie potem przelecieć do następnego przejścia. Jak już przećwiczone macie łapanie na niższym drążku, wtedy wykonujemy cały ruch. Mocny zamach, wybijamy się jak nogi są z przodu, łapiemy drążek i jest sukces. Róbcie to powoli. Tutaj największym problemem jest głowa. Ona was blokuje. To wcale nie jest taki trudny ruch. Musimy tylko pozwolić się rozbujać i wyskoczyć z dużą prędkością do przodu. Zabezpieczenie na dole, materac, piasek i będzie dobrze.
Trenujcie ten ruch, poznajcie swoje ciało, poznajcie, co możecie z nim robić, bo to się przyda później na różnych przeszkodach. Musicie opanować to w stu procentach, żeby potrafić się rozbujać jednym, maksymalnie dwoma ruchami i już przeskoczyć na następny. Każdy kolejny ruch to jest strata siły, zdzieranie rąk i tak dalej, i tak dalej. Im mniej ruchów, tym lepiej. Nie trenujcie tego przed jakimiś ważnymi startami, e, ponieważ jest to ruch, który bardzo często zrywa skórę z rąk. Przy bujaniu, w momencie, gdy nogi idą do tyłu, możecie leciutko odrywać dłonie. Wtedy one nie będą tak się kręciły, a dzięki temu zaoszczędzicie trochę skóry i ona nie będzie tak się męczyła na tych dłoniach. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie techniki, przeszkód, treningów, piszcie. Trenujcie, trenujcie, trenujcie. Trzymam za Was kciuki, na pewno się uda. Tylko przeszkody. Trochę biegania.